Bullseye.
Dobra, ja otwieram. Mam pięć skrzynek. pięć huntsmanów. Nie. Znowu będzie kosa taka tam. Jaki tam surprise, motherfucker. P dziewięćdziesiąt moduł. Albo był StatTrak T-Gajzak. W sumie wolę ten T-Gajzak, bo chyba jest więcej warty. Ten moduł to jest taki chujowy.
A Izakiem to grasz.
Jak się usuwa?
A Izakiem? No wiem, mam, ale ze StatTrakiem, nie? Atomic Alloy StatTrak obok.
dziesięć euro.
No, malutko. Dobra, zawsze coś. Znowu P P Bizon Antyk, tak jak na poprzednim otwieraniu z kosą. <laughs>
No, coś, coś, coś takiego wiesz, a?
Hmm, coś, coś.
Co ja, ja, co ja wtedy mówiłem?
Zaraz P dwa tysiące Puls.
Co ja wtedy mówiłem? Na tym, co właśnie z tego bekę miałeś?
Nie wiem. Ale w sumie ta M cztery, która dropi z tego, to szczerze nie opłaca się.
Bo zapomniałem.
Znowu P dwa tysiące Puls. Przecież ta e, Desert Strike, czyli pustynne uderzenie, to jest kijowa. Dobra, ostatnia skrzynka. Już tak, albo w sumie, dobra, zobaczymy. I karambit StatTrak.
O.
No, było blisko, Galil StatTrak.
<laughs>
<laughs> Ale kamień. No nie podoba mi się w ogóle.
Wiecie?
Czy Bizon przetestowany, StatTrak, Ga-, Galil. Omega też przetestowany, lol.
O.
Co jeszcze dropło? Dwa razy P dwa tysiące Puls.
To jest op... To jest...
Dwa razy fabrycznie, o lol. Dobra, elo, elo. Otwieramy. Eee. Mi dał tą skrzynkę? O lol, nie zaakceptowały i jej nie przyjąłem. O lol. Co za łom ze mnie. Elo, elo, kosa, kosa, kosa! Karambit, karambit, karambit!
No, Fate StatTrak.
Fate! Gradient StatTrak!
<laughs>
Jak ja mam szczęście, człowieku.
Zaraz będzie Fire Serpent fabrycznie nowy, kurwa, z StatTrakiem, nie? To jest dwieście euro.
Nie, olol, kosa, powaga. Huntsman czysty, olol. A tak samo to dwie berety. Pantera ze StatTrakiem chyba zaprawione. <laughs> Cześć, zobaczymy moje stany.
<laughs> Fajna kosa. <laughs>
Cisną te berety. E, a tu są. Nie, przetestowane, olol. Chociaż w sumie ci powiem, chociaż ci powiem, że wolę na przykład pięć siedem, tęczowe utwardzenie, to jest podobno fajne.
Oby Virtusi przegrali.
Chuj, otwieramy, o kurwa.
No, fajne. Ja miałem tego, Akacza pięć siedem. Tego pięć siedem, ja pierdolę.
Kurwa mać!
Tego, ten...
P dziewięćdziesiąt zimnokrwisty mi przyleciał i obok jeszcze T dziewięć niebieski tytan, a dropnąłem T dziewięć y, niebieski tytan, ale bez StatTraka, a był obok ze StatTrakiem. Zajebane, kurwa, złodziejestwo.
Czekaj, znów.
E!
Kurwa, przecież miałem to wcześniej. A tu jest, to jest niebieski tytan. O lol. Dobra. Otwieram trzy różne. C S G O trzy. Yy, off.
Ty, kupisz mi skrzynkę C S G O?
Zielone.
Trzy?
Nie wiem, chcesz to sobie kup. Ja otwieram.
Ja ci oddam skrzynkę jedenastego dopiero, bo ja wtedy będę mógł kupywać, bo ja mam trzydzieści centów jeszcze.
A ja otwieram skrzynki.
Tam skina jakiegoś chujowego.
Nie mam teraz skrzynek żadnych. Dwie berety Pantera, pierwsza skrzynka. Druga skrzynka. Nowa widmo. Ol, Aves Mixa gra. Ostatnio. Chuj, dwie berety przystań. Ale.
Wywalisz go.
Dobra, otwieram tak. Pierwszy jest Breakout. A w ogóle z tego chyba Butterfly, no.
Albo inaczej, Korak, patrz, weź wyjdź.
No.
Weź wyjdź i żeby ktoś miał po prostu inny tego, właściciela choćby.
Dezyk to jest mój kuzyn.
No, no to dlatego, no Martinez, wyjebiesz go, dobra?
No chuj mi w dupę. E, S S G otchłań, S S G otchłań.
Dezyka wyjebiesz.
No nie, Boże.
No to weź wyjdź, Martinez.
Kurwa. Startujemy.
No nie startuj, otwieram
Nie, kurwa.
A jeszcze jeden ty.
skrzynki.
O Boże.
Ja skrzynki otwieram.
Nie otwieraj teraz, nie otwieraj.
Martinez, weź wyjdź.
Otwarłem.
Nie otwieraj, na, na tym, na...
Na poczekalni.
Nie na poczekalni, na rozgrzewce.
No rozgrzewce.
Dobra. Czemu mi nie gadacie, że skrzynki mam otwierać? Co za zjeby.
Szybko, jedenaście sekund masz.
Elo, dwóch typa.
osiem sekund.
Aj kurwa, nie dałem rady z drugiego. Obstawiłem jakieś syfy niedawno. <clears throat> Poczekajcie ze dwóch.
Uuu, dwie berety, no.
O, piętnaście centów.
Kosa! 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 Kosa!
Tak.
Siema, siema, otwieramy cztery skrzynki, te zielone, mm, są te letnie. One teraz spadły w cenie, bo są po trzydzieści centów. Ale w sumie nawet dobry drop z nich jest, bo na, na przykład podoba mi się ta awka P dwa tysiące mi się podoba. Mm, nawet to M cztery A cztery jest fajne, jeszcze kosa jest do dropnięcia. Chociaż no, kosy raczej nie wydropię z tej skrzynki, ponieważ dosyć dużo dropu jest. Jak widzicie, na przykład w tych C S G O trzy jest o wiele, o wiele, ale o wiele mniej, bo na przykład jest chyba dotąd, jak dobrze pamiętam, czy może o jeden slot więcej, a tutaj macie no raz, dwa, trzy, cztery, pięć, możliwe, że sześć nawet slotów więcej niż w C S G O. Dlatego w C S G O właśnie najlepiej, znaczy naj, najłatwiej może no właśnie wydropić kosę. Ale dobra, pierwsza skrzynka, tam Dick chyba ze StatTrakiem przyleciał. I pierwsza skrzynka U S P Krwawy Tygrys, obok, z lewej i z prawej dwa StatTraki. Jak zwykle, no ze StatTrakiem by mi się nie mógł trafić. Okej, kolejna skrzynka. O, P dziewięćdziesiąt wirus. Pewnie brzydkie jest, ale kiedyś osiemnaście euro chodziło, jak pamiętam. O, zaprawiony w walkach.
Kurwa, o, dużo skinem widać. O, dwa razy fioletowe itemy przeleciały i C Z K Hexan. Chyba w awkę tam przeleciała, chociaż nie widziałem. Szkoda, szkoda, bo taką awkę bym chciał. I ostatnia skrzynka. Tu, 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 tu. Mag dziesięć Ultrafiolet. Mm, okej. Wszystkie, zaraz zobaczymy. P dziewięćdziesiąt wirus zaprawiony w walkach, przetestowany w boju Mag dziesięć i krwawy tygrys lekko używany. Yy, I C Z K Hexen właśnie, bo cztery skrzynki otwierałem. No, dosyć słabe itemy wydropiły, ale co, no, kosa już raz była. Możliwe, że jeszcze kiedyś coś wydropimy, więc no, widzimy się przy kolejnych otwieraniach. Ok, otwiera, otwieramy trzy, trzy skrzynki. Pierwsza kosa, pierwsza, druga. Mm, Glock. Przecież, kurde, szkoda, że nie ze StatTrakiem. W ogóle mało broni ze StatTrakiem leci, zauważyłem. Mm. Czyżby lekko? Bo fabrycznie nawet. Mm. Coś w to wątpię, ale dobra. O, tam jakiś StatTrak przeleciał. Mało StatTraków, zawsze wszystko przelatuje, a StatTrak nie może dropnąć. Dwie berety Pantera. Chyba przetestowane. Nie wiem, jak tak widzę po jednej. O, jak nie zaprawione. Okej, pierwsza, druga, pierwsza, druga. Mm, raz, dwa, trzy. Okej, tak. Zium. I teraz będzie StatTrak C Z K Victoria ogólnie. To wam mówię. O, <laughs> byłem blisko C Z-ki ze StatTrakiem, no ale jednak tutaj dwie berety. Okej, mm, i teraz sprawdzimy stan. Dwie berety przetestowane, tak jak mówiłem. Lekko używana, to też mówiłem. I, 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 i co jeszcze dropnąłem? I też chyba Pantery. Dwie przetestowane, no, dwie przetestowane i lekko używane, więc myślę, no nie ma źle, no wiecie, gówno i gówno, no ale tyle w temacie, dobra. Elo, elo, siema, siema, trzy, dwa, zero. Hmm, lol, <laughs> siema.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.